Hejka wszystkim! Ja jestem Matylda i jak już zapewne wiecie, uczę się od 3 lat w amerykańskim liceum. Rok się uczyłam na wymianie w Stanach w stanie Michigan i 2 lata uczę się w JDJ. I właśnie przez to tutaj jestem, żeby Wam opowiedzieć o części tej nauki, którą były klasy AP, a konkretnie egzaminy AP, a jeszcze konkretniej egzamin z historii Stanów Zjednoczonych. Także jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Egzamin z historii Stanów Zjednoczonych wydawało mi się, że będzie najcięższym egzaminem w moim życiu i że po prostu pójdzie mi fatalnie i nigdy w życiu mi już nic nie wyjdzie i nie dostanę się na studia i będzie fatalnie i po prostu nic nie potrafię zrobić, bla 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 bla. Tak właśnie sobie wmawiałam i czy to była prawda? Nie, to było kompletne kłamstwo, o czym się dzisiaj przekonacie. Było to naprawdę łatwiutkie. <laughs> Także jeśli Was czeka ten egzamin albo jeśli zastanawiacie się, czy jest to przedmiot dla Was, to opowiem Wam dzisiaj o tym wszystkim i pokażę Wam mojego najlepszego przyjaciela, jeśli chodzi o naukę. Jak mówiłam już w poprzednim filmiku odnośnie psychologii, mój czas egzaminów spędziłam w Pradze, gdzie czekałam na swoje egzaminy, więc w międzyczasie uczenia zwiedzałam sobie Pragę. I właśnie na ten ostatni egzamin się najbardziej stresowałam. Była to historia Stanów Zjednoczonych, bo wiecie, no całe życie uczę się historii Polski. Historii Stanów Zjednoczonych w sumie zaczęłam się uczyć w zeszłym roku na wymianie. I to był mój drugi rok i stwierdziłam, że robię rozszerzoną klasę AP. Czy mi może dobrze pójść? No, jak się okazuje, tak. Więc uważam, że jest to naprawdę bardzo fajny przedmiot. Możecie się dużo rzeczy dowiedzieć i zauważyć dużo schematów, które się ciągną w historii Stanów Zjednoczonych nawet w dniu dzisiejszym. Czasem jak odpalam telewizję i patrzę, co się dzieje tam w Stanach, to po prostu sobie myślę, o, to mi przypomina ten czas, kiedy ten i ten zrobił to i to. Także to tylko taka poboczna ciekawostka. Jeśli chodzi o moje wszystkie egzaminy, to uważam, że egzamin z historii Stanów Zjednoczonych był najbardziej pojemny, w tym sensie, że było najwięcej podsekcji, więc trzeba było być przygotowanym na wiele różnych typów zadań, które sobie niedługo omówimy. Ale na początku troszkę o tej książce. Jeśli chodzi o samą książkę, to przyznaję, że z tej książki najmniej korzystałam, z tego powodu, że po prostu znalazłam świetny kanał na YouTubie, z którego się tak naprawdę większość nauczyłam, ale wciąż uważam, że wszystkie timeline'y, które są w tej książce i opisy historii są naprawdę przydatne i przydały mi się właśnie na takich finalnych powtórkach, także polecam tą książkę dla wszystkich, którzy uczą się na ten egzamin, ale nawet sam fakt, że na początku macie takie wprowadzenie do egzaminu, jest to na samym początku książki i po prostu macie opis tego, jak konkretnie wygląda egzamin, jak macie się przygotować, czego możecie się spodziewać, żebyście się aż tak bardzo nie stresowali taką niewiadomą. Więc uważam, że nawet po to, żeby poznać lepiej egzamin, opłaca się kupić tą książkę.
Jeszcze raz pokażę, jest to Barron's, wersja na 2025 rok, więc super książka, super autorzy, wszystkie moje książki do AP są z tej firmy i definitywnie polecam. I teraz jeśli chodzi o moją naukę do egzaminu, to tak jak mówiłam, znalazłam świetny kanał na YouTubie, Heimler's History. Jeśli się uczycie, to jestem pewna, że kojarzycie już tego pana. Po prostu pan z świetnym humorem i świetnym językiem opisuje wszystkie tematy i upewnia się, żebyście mieli fokus na wszystkie ważne pojęcia i fakty historyczne. Więc moja nauka wyglądała tak, że czytałam sobie jakiś dział, robiłam sobie z niego notatki i później oglądałam sobie jego filmiki, żeby utrwalić sobie te informacje po prostu. I jeszcze tak naprawdę parę dni przed samym egzaminem też jeszcze oglądam jego filmiki jako takie ostatnie powtórzenie materiału. Więc tak w sumie wyglądała w skrócie moja nauka do egzaminu oraz oczywiście w trakcie trwania moich lekcji miałam bardzo dużo praktyki, bo miałam mnóstwo esejów. Jestem naprawdę zaskoczona, że moja klasa z historii miała więcej wypracowań niż moja klasa z angielskiego, ale koniec końców cieszę się, że to miałam, bo naprawdę będziecie musieli wiedzieć, jak się logicznie posuwać między różnymi argumentami i tylko nauczyć się tego, robiąc eseje, nie tylko ucząc się z kartki papieru. Bo właśnie to, o czym musicie pamiętać, to że ten egzamin AP, jak i wszystkie egzaminy, nie skupiają się tylko i wyłącznie na suchych faktach, ale też na waszym logicznym myśleniu. I na moim egzaminie z historii nie miałam ani jednego pytania o konkretną datę albo o konkretną osobę. Wszystkie pytania skupiały się bardziej na logiczny ciąg wydarzeń albo przywołanie takich bardziej znanych rzeczy. Więc nie miałam na przykład pytania, kto był prezydentem, kiedy stało się to i to, tylko na przykład jak prezydent ten i ten poprowadził wydarzenia, które uskutkowały, nie wiem, w II wojnie światowej, coś takiego. Także naprawdę nie zawracajcie sobie głowy, żeby pamiętać wszystkie imiona i nazwiska, bo to Wam się nie przyda, ale warto jest wiedzieć oczywiście parę ważnych nazwisk, nawet po to, żeby się odwołać do nich w esejach, o czym później. Więc tak, mamy tutaj próbne egzaminy, więcej znajduje się pod kodem QR, więc jak wygląda egzamin z historii? Jest on podzielony znowu na dwie sekcje i pierwsza podsekcja pierwszej sekcji to są pytania zamknięte. Jest ich 55 pytań i 55 minut, co oznacza, że macie minutę na jedno pytanie i spokojnie, jest to za dużo czasu, jak zawsze. Pamiętajcie, oni zawsze wam dadzą za dużo czasu, niż wy potrzebujecie.
Jeśli oczywiście wszystko przećwiczyliście sobie dobrze. Ja byłam naprawdę zestresowana, bo ja czułam, że ja nie dam rady. Ale pytania będą wyglądały w ten sposób, że przeważnie będziecie mieli jeden tekst do paru pytań, więc wiecie, jak już znacie ten tekst, to później możecie bez problemu się posuwać przez te pytania, więc dacie sobie naprawdę radę. I jeśli zatrzymacie się na jakimś pytaniu, polecam Wam nie stać, nie tracić czasu, tylko iść dalej, nie zatrzymywać się, bo to jest, uważam, błąd, który robią osoby, które nie wyrabiają się w czasie, że po prostu zamiast iść dalej, to staną na jednym pytaniu, nie będą znały odpowiedzi i nie będą wiedziały, co dalej zrobić. Także proszę Was, nie zatrzymujcie się. Ja się nie zatrzymywałam, po prostu sobie zaznaczałam, bo sobie w aplikacji możecie zaznaczać pytania, do których chcecie wrócić i po prostu to robiłam i jak już przeleciałam wszystko, co wiedziałam, to wracałam do tego po prostu. I później jest druga sekcja, na którą macie 40 minut, podsekcja w pierwszej sekcji i macie pytania. Musicie odpowiedzieć na pytanie pierwsze, drugie i później wybieracie, czy odpowiadacie na pytanie trzecie lub czwarte. Więc macie tutaj podane pytanie, na przykład tutaj macie pytanie pierwsze i do tego są trzy podpytania i za każdy ten podpunkt dostajecie punkt. Drugie pytanie jest do obrazka, będą pytania do obrazków, mój też oficjalny tekst miał pytania do obrazków, więc na pewno się przygotujcie z tego, żebyście wiedzieli, jakie obrazki co oznaczają przeważnie, żebyście umieli znaleźć w nich rzeczy. No i później macie do wyboru pytania trzecie bądź czwarte. Wybierzcie pytanie, z którym jesteście bardziej rozeznani, po prostu pomyślcie sobie chwilę, czy jesteście przywołać więcej faktów na to pierwsze pytanie, czy na to drugie. Jeśli widzicie, że macie, powiedzmy, czytacie pytanie trzecie, widzicie, nie, nie mam pojęcia, co to znaczy, nawet nie marnujcie czasu, po prostu lećcie do kolejnego pytania i dacie sobie radę. I później macie przerwę 10 minut, więc znowu polecam toaleta, szybka przekąska i wracacie do sali. Później macie godzinę i 40 minut na sekcję drugą. Pierwsza część to jest odwołanie się do dokumentów. Dostaniecie 7 różnych dokumentów. Już Wam je pokażę tutaj na przykładzie. Widzicie, są różne fragmenty tekstów, są zdjęcia i jest właśnie 7 różnych dokumentów i dostajecie pytanie. I jakie jest tutaj pytanie? Macie na przykład tutaj pytanie o rekonstrukcję południowych Stanów, więc po prostu dostajecie dokumenty z tym powiązane i oczywiście musicie też zawrzeć jakiś własny argument, który nie znajduje się w tekstach, więc po prostu pamiętajcie o tym, żeby do takich wszystkich najważniejszych bitew, wojen albo takich rewolucyjnych momentów w historii, żebyście wiedzieli, jak do tego doszło tak naprawdę i jakie są tego skutki.
I na samym końcu po tym będziecie mieli jeszcze wypracowanie, więc zarządzajcie sobie tym czasem dobrze, żebyście mieli wystarczająco czasu po prostu. Taki sugerowany czas na ten esej to jest 40 minut. Ja miałam osobiście około godziny na napisanie tego eseju i uważam, że to był naprawdę super czas, żeby kilka razy przeczytać ten esej i pododawać to, co trzeba. I macie trzy pytania tutaj na dole i po prostu wybieracie jedno pytanie i na podstawie tego pytania piszecie esej. Ono będzie pytało się Was o różne momenty w historii. Moje na przykład kazało opisać przyczyny, czemu Stany Zjednoczone stały się bardziej zaangażowane w politykę międzynarodową między latami 1940 a 1990. Więc taki sobie ja temat wybrałam z tych trzech. Uważam, że jest on najłatwiejszy dla mnie. I po prostu wiecie, dostaniecie też brudnopis ze sobą, także polecam sobie na szybko wypisać takie najważniejsze punkty, do których chcecie się odwołać i później uważam, że po prostu już musicie nauczyć się lać wodę <laughs> i taka jest prawda. Nie ma żadnych konkretnych wytycznych, ile słów musicie napisać, ale pamiętajcie, że jest to esej, od którego zależy wasza ocena w dużym stopniu, więc po prostu potraktujcie to na poważnie, żeby to nie było 10 zdań, miejcie ładne rozwinięcie, żeby ono było dobrze uargumentowane, bo pamiętajcie, że osoba, która będzie czytać wasz esej, nie musi się z wami zgadzać, ale jeśli macie dobre argumenty, to wciąż możecie dostać najwyższą ocenę za esej. Pamiętajcie, żeby ładnie go podsumować i żeby też początek był, nie musi to być wiadomo, nie wiadomo jak ciekawy początek, bo to nie jest egzamin z języka angielskiego, ale po prostu nie zacznijcie pisać zdania od waszego pierwszego argumentu, tylko zróbcie wprowadzenie do tematu. I to tyle, jeśli chodzi o ten egzamin. Powiedziałam Wam też troszkę o moim egzaminie, więc mam nadzieję, że jeśli szykujecie się na ten egzamin albo zastanawiacie się, czy chcecie go pisać, to troszkę rozjaśniłam tą kwestię. Ja jeszcze nie mam ocen z tego egzaminu, ale jestem pewna, że jak pojawią się już oceny, to zrobię jakiś filmik, gdzie to wszystko omówię jeszcze raz. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania odnośnie tego tematu, to zadawajcie w komentarzach i na dzisiaj to tyle. Pa, pa!